Witajcie ponownie w naszej podróży przez talię Lustrous Lenormand. Po dynamicznym jeźdźcu przyszedł czas na kartę numer dwa, małą, ale niezwykle potężną koniczynę. Choć wydaje się niepozorna, w systemie Lenormand pełni ona rolę małego promyka słońca. Dzisiaj, bazując na tłumaczeniu oficjalnego przewodnika Toni Savory i wizji Ciro Marchettiego, dowiecie się, dlaczego ta karta jest symbolem małych zwycięstw. Sprawdzimy też, kiedy jej pomyślność może zostać przyćmiona przez chmury i jak interpretować ten moment olśnienia w codziennych czytaniach. Zapraszam do świata małych radości. Tradycyjne znaczenie. Koniczyna również przynosi szczęście, tylko w otoczeniu chmur oznacza wielki ból. Jeśli karty koniczyny i chmur znajdują się blisko karty osoby, ból będzie krótkotrwały. Zwracaj uwagę na koniczynę i jej bliskość względem kart ludzi. Gdy chmury są blisko, ale daleko od pana lub pani, może to oznaczać długotrwały, burzliwy czas. Jeśli wypadną razem, ale blisko pana lub pani, sytuacja szybko się skończy. Symbolika. Karta koniczyny pokazuje, jak roślina ta szybko się rozprzestrzenia i pokrywa ziemię pomimo swoich niewielkich rozmiarów. Z dala od karty chmur, koniczyna występuje w odmianie czterolistnej. Praca. Odrobina szczęścia w pracy jest mile widzianym dodatkiem. Karta koniczyny wzbogaca twoje życie zawodowe o małą dawkę pomyślności. Miłość. Koniczyna przepowiada radosne zdarzenia w miłości. Nie są one rangi oświadczyn, ale wystarczą, by pytający dostrzegł moment radości. Zdrowie. Jeśli koniczyna jest daleko od chmur, sugerowana jest poprawa zdrowia pytającego. W wynikach zdrowotnych karta koniczyny pokaże, że wszystko jest we właściwym obszarze, na przykład brak negatywnych wyników krwi i itp. Jeśli jednak chmury są blisko, możemy spodziewać się chorób. Codzienna porada. Szczęśliwy dzień, małe zwycięstwa, ciesz się małymi rzeczami. Wskazówki. Koniczyna przynosi szczęście. Nadaje blasku kartom wokół niej. Koniczyna zmienia swoje oblicze tylko wtedy, gdy w pobliżu znajdują się chmury. Działa niemal jak moment olśnienia. Małe ping i wszystko staje się pomyślne. Słowa klucze. Pomyślność, szczęście. Pozytywne rezultaty. Mam nadzieję, że dzisiejsze spojrzenie na koniczynę doda Wam otuchy. Pamiętajcie o dzisiejszej poradzie z książki. Cieszcie się małymi rzeczami, bo to z nich składa się wielkie szczęście. Dziękuję za wspólne odkrywanie tajemnic tej karty. W następnym odcinku wypłyniemy na głębsze wody, bo zajmiemy się kartą numer trzy – statkiem. Zostawcie subskrypcję, aby nie przegapić tego rejsu. Dajcie znać w komentarzu, czy koniczyna przyniosła Wam ostatnio jakąś miłą niespodziankę? Do zobaczenia w kolejnej lekcji.